Cześć, witajcie w nowym filmie na moim kanale i dzisiaj będziemy rozmawiać o lepszych wyborach dietetycznych dla psów i dla kotów. Do tego filmu zainspirował mnie ludzki dietetyk Michał Wrzosek. Jeśli go nie znacie, to podlinkuję Wam go na dole, bo mega zmienił moje podejście jakby do ludzkiej diety, do mojej diety. Ale on właśnie nagrał film o ludzkiej dietetyce, jak robić takie małe zmiany, lepsze zmiany i po prostu zastosować takie lepsze wybory w diecie swojej, żeby po prostu właśnie zredukować masę ciała lub żeby po prostu jeść zdrowiej. I oglądając go, stwierdziłam, że w zasadzie te same patenty lub bardzo podobne możemy stosować również w dietetyce psów i kotów, czyli w dietetyce zwierząt. I stąd ten film dzisiejszy. Po prostu chcę Wam pokazać, że takie drobne zmiany nawyków żywieniowych Waszego zwierzaka również mogą przynosić duże efekty. Bo mam wrażenie, i to widzę też bardzo często po swoich klientach, że myślimy takimi kategoriami, że jeżeli nie zmienimy radykalnie, całkowicie modelu żywienia naszego psa, jeżeli nie zmienimy na jakąś nie wiadomo jak drogą karmę, na którą nas nie stać, to te zmiany nie będą adekwatne. To te zmiany nie będą duże, to nic to nie zmieni. Czyli te małe zmiany czasami myślimy, że nic nie dają, a czasami właśnie te małe zmiany to jest krok do tego, żeby nasz zwierzak się lepiej czuł, żebyśmy też psychicznie po prostu wiedzieli o tym, że, mm, że jest lepiej, że żywimy go, że, że, że żywimy go po prostu lepiej. Więc to jest też coś, co zauważyłam, jeśli chodzi w ogóle o dietetykę zwierząt, że jest kilka grup osób, które mówią o tej dietetyce tak w szerokim, w szerokim odbiorze. I albo to są osoby, które na przykład karmią barfem i trochę nie widzą po-, poza tym barfem świata innego, albo karmią karmą komercyjną i tylko karmy komercyjne polecają i też nie widzą nic innego. No ale przecież pomiędzy karmami komercyjnymi, suchymi czy mokrymi i tak dalej, a dietą domową mamy mnóstwo różnych innych możliwości. Możemy też łączyć te wszystkie modele żywienia i wybrać najlepszy model dla nas i dla naszego zwierzaka. I to jest też nic złego i nie dajcie sobie też wmówić, że jesteście gorszymi właścicielami, złymi właścicielami, jeżeli nie karmicie swojego psa w ten albo inny sposób.
Musicie pamiętać o tym, że wybieracie jakby ten model żywienia waszego zwierzaka, oczywiście pod zwierzaka i to ma jemu służyć i to jest jeden z ważniejszych aspektów, pod którym wybieramy jakby dietę dla naszego zwierzaka, ale kolejną rzeczą, która jest mega ważna, to jest to, żebyśmy to wybierali też trochę pod siebie. Czyli jeżeli nie stać nas w tym momencie finansowo, żeby naszemu zwierzakowi zaproponować barfa, to musimy znaleźć jakiś kompromis pomiędzy barfem a taką najgorszą, najgorszej jakości karmą komercyjną. Jest mnóstwo innych wyborów. <laughs> To nie jest, nie są, nie ma tylko tych dwóch wyborów. Więc, więc musimy to po prostu podłożyć pod siebie, wybrać to pod siebie, no i też pod zwierzaka, co on tak naprawdę potrzebuje. I takim chyba najlepszym przykładem tego, na czym będzie polegał ten film, to jest na przykład wzięcie sobie na jedną e, stronę karmę suchą, bardzo wysoko przetworzoną, o bardzo złym składzie. I jest to oczywiście najgorszy wybór, jaki możemy wybrać dla naszego zwierzaka. Czy to dla psa, czy to dla kota. Czyli sucha, ekstrudowana karma, mega przetworzona, o słabym składzie. Powtarzam, o słabym składzie, bo tutaj chodzi mi o produkt, który nie jest, yy, nie ma dobrego składu po prostu. I to jest oczywiście najgorszy wybór, jaki możemy wybrać. Po drugiej stronie oczywiście będzie, yy, będą diety domowe, czyli wiemy, jaki jest skład, sami komponujemy tą dietę. Oczywiście mówię tu o diecie domowej, dobrze suplementowanej lub ustalonej przez e, dietetyka, który się na tym zna, z pełną suplementacją, wzięcie pod uwagę wszystkiego tego, co wasz pies potrzebuje. Czyli w tym momencie taka dieta domowa, dobrze zbilansowana pod danego zwierzaka, będzie tutaj najlepszym wyborem. Czyli mamy najgorszy wybór i mamy najlepszy wybór. Ale pomiędzy jest jeszcze coś. <laughs> To nie jest tak, że mamy tylko te dwa wybory. Mamy jeszcze alternatywę. Jeżeli na przykład nie stać nas, nie mamy czasu, albo z jakiegokolwiek innego powodu nie chcemy przechodzić ze swoim zwierzakiem na dietę domową, czyli nie możemy skorzystać z tego najlepszego wyboru, ale oczywiście nie chcemy mieć tego też najgorszego wyboru, no bo wiadomo, no to możemy, co możemy zrobić? Albo zmieniamy model żywienia, czyli na przykład zmieniamy tą suchą, ekstrudowaną, o słabym składzie karmę na ekstrudowaną, ale o lepszym składzie karmę, suchą, to już będzie trochę lepszy wybór.
Co możemy jeszcze zrobić? Możemy zmienić oczywiście karmę na mokrą. To już będzie o wiele lepszy wybór niż karma y, sucha o niskim składzie, o słabym składzie. Więc zmieniamy na przykład na karmę mokrą. Możemy również połączyć te dwie rzeczy, czyli przechodzimy z psem na karmę, załóżmy suchą lub mokrą, na taką, jaką nas stać, jaką nasz pies też zaakceptuje, ale do tego bierzemy z tej diety domowej jakieś świeże dodatki do diety. Mogą być to warzywa, owoce, ale mogą być to też składniki mięsne. Niewielka ilość podrobów mięsa też fajnie wzbogaci nam dietę. I w tym momencie mamy trochę taki kompromis, ponieważ dajemy już lepszej jakości karmę, no ale na przykład wciąż dajemy suchą, więc nie jest to idealny wybór, ale już to jest lepsza alternatywa dla tej mega słabej jakościowo karmy suchej. Ale dajemy też dodatki świeże, które są, które zawierają mnóstwo witamin, mnóstwo makro, mikroelementów, składników biodostępnych dla organizmu i on realnie jest w stanie bardzo mocno skorzystać jakby z tych składników. Także to jest też fajny kompromis. Kolejna rzecz. Kości prasowane. Białe albo jakieś zwędzone. No generalnie jest to najgorszy wybór, jaki możemy wybrać dla swojego zwierzaka. Kości prasowane to jest jedna wielka zmora po prostu tych sklepów zoologicznych. Tam jest kupa chemii, nie jest to w żaden sposób zdrowe i takie odpowiednie dla naszego zwierzaka. Mało tego, te kości z tych skór moczonych w jakichś nie wiadomo jakich chemikaliach, one bardzo często przyklejają się na podniebienie naszego zwierzaka i mogą prowadzić nawet do zadławienia, więc jest to najgorsza opcja gryzakowa, jaką możemy wybrać dla naszego psa i tych produktów w żaden sposób nie polecam. Oczywiście na drugiej szali najlepszym wyborem w takiej sytuacji byłoby oczywiście em, albo suszenie e, w domu i przygotowywanie w domu gryzaków, na przykład z jakiejś tam e, skóry różnych zwierzaczków, czy to jakaś suszona skóra e, wołowa, wieprzowa, to wtedy da nam jakby najlepszą opcję, ponieważ wiemy, co robimy, wiemy, co suszymy, sami wybieramy składniki, e, <clears throat> nie dajemy tam już żadnych konserwantów, nie wiadomo czego, po prostu zwykła suszona skóra. Oczywiście możemy takie produkty też zakupić w dobrych sklepach zoologicznych lub po prostu od dobrych producentów i to też będzie jeden z najlepszych wyborów, jaki możemy wybrać. Ale co pomiędzy? Jeżeli na przykład Wasz zwierzak totalnie kocha te kości prasowane, które no wiemy nie są super wyborem, ale nie do końca lubi te suszone skóry takie naturalne, to możemy wybrać coś pośrodku.
Wiele firm ma w swojej ofercie suszone kości z suszonej skóry, które nie są w żaden sposób farbowane, wędzone, bielone i tak dalej. Są po prostu bardziej taką naturalną, bardziej opcją, nie idealną, ale już lepszą niż kości prasowane lub właśnie jakieś takie bardzo mocno przetworzone rzeczy. Więc jest to taki, powiedzmy, lepsza alternatywa dla tych kości prasowanych. Wciąż to nie jest najlepszy wybór, ale jest lepszy e, niż kości prasowane. Także kości suszone, one często są z jakimś wypełnieniem, e, z dobrych e, firm, nie, czyli po prostu kości suszone ze skóry jakby takiej suszonej, e, ale one nie są już barwione i nie mają aż tylu konserwantów i e, innych rzeczy, które mają na przykład takie typowo kości e, prasowane bielone. Więc to już będzie na pewno lepszy wybór. Kolejnym tematem są ciasteczka wszelkiego rodzaju, różne przekąski dla naszych e, zwierzaków. I oczywiście najgorszym wyborem, jaki możemy wybrać, to są te wszystkie ciasteczka ze sklepów zoologicznych, które są barwione, jakieś miętowe, waniliowe, jakieś nie wiadomo niestworzone rzeczy, kolorowe oczywiście. Uwierzcie mi, że pies normalnie raczej by nigdy tego nie wybrał sam z siebie, jeżeli miałby w jednej misce ciastka waniliowe dla psów niby, a z drugiej strony miałby na przykład mięso, to gwarantuję Wam, w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach pies by wybrał mięso. Te wszystkie kolorowe dodatki do, do tych smaczków dla zwierząt są tak naprawdę dla nas, czyli dla konsumentów, bo my kupujemy oczami, pies jakby mógł, to by kupował nosem, a nie oczami. Więc te ciastka miętowe, wszystkie takie dziwne wynalazki, to jest oczywiście najgorszy wybór. Tego unikamy, nie dajemy tego naszym zwierzakom i psom i kotom, bo dla kotów też o dziwo coś takiego kiedyś znalazłam w sklepie zoologicznym i to tragedia skład, to już w ogóle nie ma co mówić. No w każdym razie jest to najgorszy wybór. Najlepszym wyborem będzie oczywiście przygotowywanie takich ciastek dla zwierząt samodzielnie w domu. I ja od, od razu bym chciała taką autopromocję małą tutaj wstawić, że jestem w procesie przygotowywania dla Was fajnej rzeczy, przygotowywania dla Was e-booka z moimi przepisami właśnie na takie proste, szybkie przekąski dla zwierzaków, ale będą też trochę bardziej skomplikowane, będą też troszeczkę tam bardziej skomplikowane rzeczy. Także jeżeli będzie Was to interesowało i jak już on będzie gotowy, ten e-book, to oczywiście Wam to podlinkuję, ale coś wam, was, dla Was fajnego szykuję.
Także oczywiście zrobienie samodzielnie ciastek w domu dla zwierzaków ze składników yy, takich, wiecie, raz, że zdrowych, a dwa, że bezpiecznych yy, i najczęściej po prostu na składnikach tych też odzwierzęcych, mięsnych, będzie najlepszym wyborem, jaki możemy po prostu wybrać dla naszych zwierzaków. Ale czy jest coś pośrodku? No jest, bo jest dużo przysmaków, czy to pieczonych, czy to suszonych, w formie na przykład ciasteczek, które będą ze składników mięsnych, które będą miały lepsze składy, prostsze składy, bez żadnych zbędnych konserwantów, mąki i jakichś innych rzeczy. Po prostu będą prostsze składowo i też możemy takie um, opcje wybrać. Oczywiście najlepszą opcją będzie przygotowywanie ciastek w domu, ale jeżeli nie mamy takiej możliwości, to również można kupić o dobrym składzie produkt i nie martwić się tym, że, że zaszkodzimy jakoś bardzo naszemu zwierzakowi, bo jednak są to przysmaki, które dajemy od czasu do czasu i nie musimy się jakoś bardzo tutaj nad tym um, skupiać, jeżeli nie dajemy tego w bardzo dużych ilościach. Kolejną rzeczą, która jest dietetyczna, ale troszkę też bardziej behawioralna, to jest dokarmianie ze stołu. Oczywiście jest to najgorsza opcja, jaką możemy zrobić, czyli dokarmianie naszego zwierzaka tym, co sami jemy. A często jest to z dużą ilością przypraw, jest, jest to ze składników, które nie są przeznaczone um, do spożycia dla zwierzaków, mogą być nawet dla nich trujące. I to jest najgorsza opcja, jaką możemy zrobić, czyli po prostu dokarmianie naszego psa ze stołu. Nie robimy tego i pod kątem dietetycznym, jeśli chodzi o zagrożenie dla nich tak naprawdę, no bo to już jest trochę takie igranie z ogniem, ponieważ mamy dużo składników w naszej kuchni, których zwierzak nie powinien zjadać i może grozić to nawet zatruciem lub nawet śmiercią zwierzaka. Więc to po pierwsze, a po drugie ze strony takiej bardziej behawioralnej bym też nawet na to spojrzała, że jest to takie uczenie żebrania, ja to nazywam, czyli po prostu nasz pies uczy się, zresztą kot też, bo koty też się mega szybko uczą takich rzeczy, że jeżeli będą siedziały albo stały pod tym stołem i co jakiś czas spadnie do nich jakiś przysmak, to będziemy po prostu utrwalać to zachowanie, czyli nie dość, że pies lub kot sobie utrwali zachowanie, że okej, opłaca mi się stać przy stole, kiedy oni jedzą, bo zawsze coś na mnie spadnie i zawsze dostanę nagrodę za to, że tam siedzę, to dwa, że po prostu to po prostu uczymy tego, uczymy tego zwierzaka, że siedzenie i stanie pod stołem i żebranie jest spoko, ponieważ dostaje za to nagrodę. I później w przypadku na przykład szczeniąt, to jest też mega ważne, że jeżeli na przykład mamy szczeniaka, który no gdzieś tam sobie zaczyna kojarzyć, że ze stołu czasami coś spadnie, coś tam ładnie pachnie i tak dalej, i my nauczymy tak tego zwierzaka, to w przypadku, kiedy mamy na przykład małego szczeniaka, to nie jest taki duży problem, Ale jeżeli ten pies urośnie i będzie to na przykład berneński pies pasterski, który jak dorośnie bez problemu będzie mógł położyć głowę na stole, to możemy mieć problem z tym, że pies po prostu może się zatruć, bo będzie na wysokości jedzenia, które nie jest dozwolone i w żaden sposób nie będzie uczony tego, że nie może podejmować jakby takich przysmaków ze stołu i wręcz jest to zakazane i to nawet ze względu właśnie jego bezpieczeństwa nie jest to dobra opcja. Czyli jest to jedna z najgorszych opcji, jakie możemy zrobić naszemu zwierzakowi, czyli dokarmianie go naszym jedzeniem ze stołu. Pod wieloma względami, tak jak mówię, przede wszystkim behawior i e, dieta. Najlepszą opcją w takim przypadku e, i alternatywą po prostu jest zupełne niedawanie naszych domowych, domowego jedzenia, e, kiedy my spożywamy posiłek. Czyli jeżeli pies nauczył się już, że będzie żebrał przy stole, to po prostu e, robimy tak, że mechanicznie zabezpieczamy mu możliwość przyjścia do nas, e, do, nie wiem, salonu, jadalni, gdziekolwiek jemy, żeby nie miał możliwości po prostu e, żebrania. Ale co możemy w takiej sytuacji zrobić, jaką taki, wiecie, złoty środek, czyli po prostu podawanie w czasie, kiedy my jemy posiłek, posiłku psu, który po prostu albo jakiegoś gryzaka dobrego, tak jak już wcześniej wspomniałam, albo jakiejś suszonej skóry, jakichś, jakichś przysmaków, które są dla niego bezpieczne, w czasie, kiedy my na przykład spożywamy posiłek. Wtedy pies zajmie się tym, nie będzie żebrał nam przy stole, ale na pewno nie powinniśmy podawać naszego jedzenia ze stołu naszemu zwierzakowi. I ostatnią już kwestią w tym filmie będą, słuchajcie, wysoko przetworzone przysmaki, czyli wszelkiego rodzaju jakieś pedigree, dentastixy, jakieś rodea, jakieś inne kabanosiki i tak dalej, e, które nie są dobrym wyborem, a wręcz bym powiedziała, że to jest najgorszy wybór, jaki możemy wybrać dla naszego zwierzaka. Czyli wszystkie te mega wysoko przetworzone, tłuste, pełne węglowodanów przysmaki dla zwierząt, które nie wnoszą absolutnie nic do jego zdrowia. Najlepszą opcją w takim przypadku jest oczywiście przygotowywanie samodzielnie przysmaków w domu, w postaci jakichś właśnie przekąsek, e, ciasteczek dla psów, e, składników mięsnych, suszonego mięsa i tak dalej, i tak dalej. Więc to na pewno będzie najlepszy wybór, jaki możemy wymyślić. Ale jest też alternatywa, czyli jest też lepszy wybór od tego najgorszego, ale wciąż nie idealny. Czyli na przykład, jeżeli wiemy, że nasz pies um, był przyzwyczajony przez bardzo, bardzo długi czas swojego życia karmieniem po prostu takie, tak, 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 jakby podawaniem mu takich przysmaków, które są bardzo wysoko przetworzone, to jeżeli my z dnia na dzień mu je zabierzemy i damy coś innego, to możemy spowodować to, że ten pies nie będzie za bardzo wiedział, o co chodzi, e, trochę może nie ogarnie tej zmiany, może też nie podejmować tych przysmaków nowych, nie będzie to dla niego atrakcyjne, a na przykład jest to pies z ciężkich warunków i dla niego była to taka trochę strefa bezpieczeństwa, że dostawał po prostu to do jedzenia i, i było to dla niego taką strefą komfortu. I może wielu z Was wydawać się to dziwne, o czym teraz mówię, ale słuchajcie, troszkę tak jest, że jeżeli pies przez lata był wychowany na jakimś tam jednym sposobie żywienia, na takich przekąskach bardzo kalorycznych, tłustych i w ogóle takich nie, no teraz byśmy powiedzieli, że tak, na takim trochę syfie, ale jeżeli my z dnia na dzień zabierzemy mu to, to możemy spowodować więcej jakby szkody niż pożytku tym. Bo okej, dobra, nie dajemy już wtedy syfu, ale ten pies może e, nie ogarnąć tego. Tak chodzi bardziej psychicznie. I to bardzo często mi się zdarza na przykład z kotami, jeżeli na przykład mam pacjentów kocich, którzy, które całe życie swoje jadły e, jakieś tam, wiecie, syfiaste rzeczy, e, karmy suche, dreamsy, nie wiadomo co jeszcze. I my nagle temu kotu z dnia na dzień to zabierzemy, to może być problem. Może się nawet kot nabawić jakiegoś zapalenia pęcherza stres, stresogennie, bo po prostu dla niego to będzie za duża zmiana. Więc bardziej ja pod tym kątem też patrzę. Więc co możemy w takiej sytuacji zrobić? Zastąpić po prostu połowę tych przysmaków, które jadł na co dzień, e, po prostu lepszym wyborem, czyli suszonym mięsem. I pies jakby nie straci tych przysmaków, nie zabieramy mu ich, ale robimy taką zdrowszą alternatywę. No bo umówmy się, może tutaj się trochę narażę <laughs> na opinię, ale uważam, że jeżeli mamy dużego psa i on od czasu do czasu zje sobie jakieś nie do końca odpowiednie e, składowo przysmaki, to nic mu się nie stanie. Jakby bez przesady, to jest troszkę tak jak w naszej diecie, od czasu do czasu możemy sobie pozwolić na takie troszkę nie, niezbyt zdrowe jedzenie, typu na jakieś chipsy, McDonaldy i tak dalej. Jest na to przestrzeń w naszej diecie, jest na to przestrzeń w naszym życiu. Czy jest to zdrowe? Nie, absolutnie. Czy powinniśmy tego unikać? No pewnie, że tak. Nie powinniśmy w ogóle tego jeść, bo nie jest to w żaden sposób dla nas wartościowe. Ale umówmy się, kto nie ma czasami ochoty na popcorn podczas filmu, czy tam chipsy, czy tam jakieś inne dziwne, syfiaste jedzenie. No, czasami po prostu mamy na to ochotę. I ja troszkę traktuję tą dietetykę zwierząt jako, jako też to, że jeżeli nasz pies coś bardzo, bardzo lubi i wiemy, że to jest dla niego taka super najlepsza na świecie nagroda, to jeżeli my od czasu do czasu damy mu jedną piętnastą rodeo z pedigree, które jest mega syfiaste, ale damy mu jedną piętnastą raz na tydzień, to czy coś mu się stanie? No jeżeli mamy oczywiście wrażliwego psa i nie toleruje tego dobrze, no to oczywiście, że coś mu się stanie, ale jeżeli tak standardowo jadł on przez całe życie tonę tego, a my teraz mu to zmienimy do jakiejś takiej mini porcji, to czy coś się stanie? Nie. Więc jakby musimy stopniowo, stopniowo tego zwierzaka przestawiać na te nowe tory, na to lepsze żywienie, ale ja bym nie odcinała tego tak bardzo mocno, dlatego stąd właśnie są te lepsze wybory, czyli nie są one idealne, nie są jeszcze takie, jakbyśmy chcieli, do jakich dążymy, ale na ten czas są lepszym wyborem po prostu. Mam nadzieję, że ten film Wam się spodobał, że troszkę Wam rozjaśnił to, że nie musimy tak bardzo restrykcyjnie podchodzić do tej diety, a przynajmniej nie w każdym przypadku, że czasami możemy troszkę pofolgować sobie, jeśli chodzi o tą dietę, jeśli chodzi o właśnie o dietę naszych zwierząt przede wszystkim. Oczywiście, że chcemy dla nich jak najlepiej. Mam nadzieję, że taki film Wam się spodobał. Jeżeli chcecie więcej tego typu filmików, to oczywiście dajcie znać na dole w komentarzach, a ja postaram się Wam nagrać jeszcze za jakiś czas kolejną część jakby tego filmu. Pozdrawiam Was ciepło i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!